Hay recuerdos que se envuelven en lágrimas, junto al miedo de volverme enamorar. a hasta el sentido al hablar y con solo escucharte. Odcinek 122. Mariciuj, dlaczego płaczesz? A Leopardo? Co z nim? Pogniewał się? Prosiłam, żeby sobie poszedł. Ale dlaczego płaczesz? No bo. no bo. Wyrazić. Blanka tak się zmieniła, wyładniała, nie jest już smutną brzydulą, teraz może rozkochać w sobie każdego mężczyznę, i jesteś zazdrosna, chyba tak, ale o kogo? O leoparda? Czy o Juana Miguela? Powiedz, o kogo? O kogo? O leoparda? Czy o Juana Miguela? Maita już śpi. Wróciła zmęczona. Pokłóciłeś się z Omarem? Zdenerwował się, bo rozmawiałem z Mariciuj. A on ze mną. Widziałeś? Tak. To cię nie zdenerwowało? Szczerze mówiąc nie. Domyśliłem się, że zaskoczył go twój wygląd. Pewnie chciało coś zapytać. Rzeczywiście. Zwykle zazdrość jest bezpodstawna. To zależy. Od czego? Od tego, co się czuje i tego, co się myśli o sobie. Nie poczułeś zazdrości, kiedy Omar i Mariciu i sobie poszli? Bo ja tak. Naprawdę? Możesz to wyjaśnić? Pomówmy szczerze. Wciąż kochasz Mariciu tak jak wtedy, kiedy ją poślubiłeś, prawda? Tak, masz rację. Zobaczyłam to w Twoich oczach. I wiesz co? Myślę, że. że ja wciąż kocham Omara. Herbatka, dziękuję. Czym mogę jeszcze służyć? Wrócili już ze ślubu? Tak, wrócili, a moja wnuczka śpi. Dlaczego pani wciąż się o nią martwi? Jest pod dobrą opieką. Jej tata o to dba. Z tą kobietą nigdy nic nie wiadomo. Nie zmartwiłeś się, poczułeś ulgę. Prawda? Szczerze mówiąc, chciałeś mnie poślubić, bo wiele nas połączyło. Zwłaszcza ta tragedia. I świadomość, że mogłam dla ciebie zabić. Każdy mężczyzna czułby się odpowiedzialny za kobietę, która zrobiłaby to dla niego. Byliśmy też samotni i czułeś litość. Dla ciebie, jako lekarza, byłam trudnym przypadkiem, wyzwaniem. Uzależniłam się od ciebie. Podziwiałam cię. Potrzebowałam czułości. I byłam ci wdzięczna. To wszystko nas połączyło. Ale ty byłeś mi bardziej potrzebny niż ja tobie. Wiedziałam, że tylko ty możesz mnie wydobyć z otchłani, w której się pogrążałam. Tylko ty mogłeś mnie wybawić od szaleństwa, więzienia i śmierci. Nic ci już nie grozi. Jesteś wolna. Ale wciąż cię potrzebuję. Nie chodzi o miłość, której nie możesz mi dać, lecz o pomoc. Nie potrzebuję cię jako mężczyzny, lecz jako przyjaciela. Gdzie ona jest? Rozmawia z panem w salonie. Jeszcze się nie położyła? Jest wcześniej. To wszystko możesz odejść. Jeśli odzyskam serce Omara, będziesz wolny. A jeśli ty odzyskasz serce Mariciuj, on będzie mój. Zawrzejmy umowę i pomóżmy sobie. Cudowny pomysł. Pomożemy sobie, żebyśmy byli szczęśliwi. Prawda? Jestem pewien, że szczęście znajdę tylko u Boku Marichui i że ona mnie kocha. To samo dotyczy Ciebie i Omara. Tylko jak ich o tym przekonać? Musimy opracować plan. Ty jesteś psychologiem. A gdybyśmy wzbudzili ich zazdrość, już chyba nam się udało. Rozpowiemy, że wkrótce bierzemy ślub. Dobrze. Zobaczymy, co się stanie. Spotkam się z Omarem, żeby zobaczyć, jak zareaguje. Jeśli wyrazisz zgodę. Oczywiście, nie jesteśmy już zaręczeni. Zostaliśmy sprzymierzeńcami. Tak samo postąpię z Mariciu. Oby nam się udało. Tobie i mnie. Umowa stoi. No to do dzieła. Życzmy sobie powodzenia. I co? Uspokoiłaś się? Tak. Ale trochę mi smutno. Wiesz co? Nie odpowiedziałaś mi. O kogo jesteś zazdrosna? Nie mam odwagi zastanawiać się nad odpowiedzią. A powinnaś, żeby się nie oszukiwać Pamiętasz, jak wyglądała narzeczona Juana Miguela, kiedy przyszła mnie odwiedzić? Nigdy tego nie zapomnę, jak szara mysz A widziałaś ją dziś? Przecież mam oczy Więc widziałaś, jak wygląda? Jak żeby nie Przepięknie Jakby stała się kimś innym też tak myślę. Dlatego to wszystko jest takie. Jakie? Dokończ.